Hejka kochani, witajcie na kanale Kiermasz Smaków. Ponieważ dzisiaj jest tłusty czwartek, to przygotujemy sobie pyszne pączki domowej roboty. Potrzebne nam będzie do tego pół kilograma mąki, sześćdziesiąt gramów cukru, łyżka suszonych drożdży, cztery żółtka, pięćdziesiąt gramów masła i dwieście pięćdziesiąt mililitrów mleka. Na początek masło rozpuszczamy w garnuszku, mleko podgrzewamy. Do mąki teraz wsypujemy nasze drożdże, cukier, jajka, które lekko roztrzepujemy widelcem. Wlewamy mleko ciepłe, ale nie gorące. I zaczynamy mieszać nasze ciasto. Na razie łyżką. Składniki zaczną się lekko łączyć. Zaraz dolejemy przestudzone, rozpuszczone masło. I teraz już wszystko ręką albo robotem planetarnym wyrabiamy na gładkie ciasto. Ciasto mamy już zagniecione, sprężyste. Odkładamy je do miski, przykrywamy ściereczką i odstawiamy do wyrośnięcia, do podwojenia objętości, mniej więcej około godziny. Gdy ciasto podwoiło objętość, przekładamy je na blat oprószony mąką. Rozciągamy na grubość około jednego centymetra i będziemy wykrawać nasze pączki. Przy pomocy kieliszka wykrawamy sobie kółeczka. Tak lekko ruszamy, żeby pączuś był okrągły. I ja odkładam na blachę z piekarnika na papier do pieczenia i trzeba odstawić jeszcze do wyrośnięcia. Gdy nasze pączki podrosły, wkładamy je na rozgrzany olej i smażymy na rumiany kolor z obu stron. Nasze usmażone pączki wykładamy na papier, <clears throat> przepraszam. Teraz pączki nadziewamy konfiturą. Ja mam tutaj w rękawie cukierniczym konfiturę wieloowocową. I nadziewamy sobie każdego pączka. Tak prezentują się gotowe pączki, nadziane konfiturą i obsypane cukrem pudrem. Życzę smacznego! Jeżeli filmik Ci się spodobał, daj łapkę w górę, wciśnij dzwoneczek i subskrypcję, a wtedy żaden film Cię już nie ominie. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa!